Proszę popatrzeć.
Panie i panowie, partnerem pojedynku jest hotel Imperial Medispa Channel.
Debiutuje Filip Wąchała, natomiast Dominik Nowak ma bilans 0-2.
Nie napala się chłopak, to jest jego pierwsza walka, więc duży rozsądek.
Nie, proszę, znakomity cios, lewy hak w tułów. No ja nie widzę tej walki na pełnym dystansie. Powiem szczerze, nie, oczywiście nie odbieram szansy Danielowi Nowakowi. O, odczuł te dwa uderzenia w tułów. Daniel Nowak skrzywił się tylko z bólu.
Do tej pory proszę.
Dzielnie się broni Nowak. No, pytanie tylko, czy w którymś momencie nie pęknie.
Czaruje mocno tułowiem Filip. No tu teraz taka, powiedzmy, zagranie jakby na 4-5 ciosów prostych, teraz lewy hak.
No tak.
3, 4, 5,
Na wątrobę, no i a szczególnie tutaj wierzę, bolą te Nowaka ciosy w tułów. No i już przymierza się do tych ciosów na górę, na dół i
I to jest końcówka, to już jest końcówka w tej chwili. Ten sierpowoje i ten lewy tutaj był ciężki.
już, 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 już. Decydujący był ten hak na wątrobę.
4, 5, 6, 7, 8.
Koniec, koniec, dobra decyzja. Tutaj wyrok był już wypisany.
Filip Wąchała!
A więc wygrywa w zawodowym debiucie Filip Wąchała, czołowy polski amator.
Pamiątkowe statuetki obu pięściarzom wręcza pan Robert Roda, prezes KPO.